Audi G T e-tron Quattro. Długa nazwa, prawda? I dosyć skomplikowana, ale jakby ją rozebrać na czynniki pierwsze, można bardzo ładnie tę piękną tajemnicę rozwikłać. Dlaczego G T? Dlatego, że jest to takie nowoczesne, by powiedzieć nowatorskie Gran Turismo, czyli czworo drzwi, ale niska sylwetka przysadzista i opadająca linia dachu. Gran Turismo, czyli samochód, który powinien dobrze się spisywać w długich trasach, choć jest to samochód elektryczny. O tym, że jest to samochód elektryczny, twierdzi drugi człon tej nazwy, czyli e-tron. Mieliśmy e-trona w różnych już wydaniach, teraz mamy G T e-trona, no i quattro, że jest oczywiście napęd na cztery koła, w tym wypadku krzesany z dwóch silników elektrycznych. Tu jest silnik elektryczny jeden, na tylnej osi jest silnik elektryczny numer dwa, wspomagany dwubiegową przekładnią. To jest też niezwykle istotne, że nie jest to taki zero-jedynkowy układ napędu elektrycznego, tylko rzeczywiście można tutaj troszkę pokombinować. Wszystko to ma na celu co? Oczywiście zwiększenie osiągów, ale także zwiększenie ekonomiki jazdy, bo ten samochód przy tych dwóch silnikach i mocy, nie jest to jeszcze samochód z literkami R S, bo tamtego użyję dla Was specjalnie na torze tutaj testowym u Tomka Kuchara. Ta wersja e-trona G T to jest samochód, który ma być jeszcze w miarę długozasięgowym samochodem, czyli kładziemy nacisk na zasięg, kładziemy nacisk na osiągi, kładziemy nacisk na efektywność, bo musimy przecież te kosmiczne moce, tu jest ponad pięćset koni, przełożyć jakoś na asfalt. Nie sztuką jest licytować się na liczbę koni. Można robić samochody po osiemset, po dziewięćset, po tysiąc koni. Można krzesać również tysiąc niutonometrów momentu obrotowego. Największą sztuką jest wszakże przełożyć to wszystko na nawierzchnię. Jak to zrobić, żeby ten samochód na maksa efektywnie przyspieszał? Nad tym czuwa taka elektronika, że gdybym miał się zagłębić, co to tak naprawdę jest, to byście powiedzieli, ej, Kornacki się nie zna. Bo rzeczywiście na tej elektronice Kornacki się nie zna. Został poinformowany i poinstruowany, że jeszcze bardziej biegunowe zrobiły się tutaj tryby pracy. Od trybu komfort do trybu dynamic mamy po prostu przepaść. Można tym samochodem pojechać bardzo dostojnie, bardzo elegancko, bardzo linearnie, dbając o zasięg, a można wcisnąć pedał akceleratora, przełączyć się w tryb dynamic albo zrobić najpierw tryb dynamic, a potem wcisnąć pedał akceleratora, bo po co robić odwrotnie, i rzeczywiście stworzyć z tego pojazdu istnego diabła.
Na czym jeszcze polega jazda samochodem elektrycznym? Dzisiaj nie rozpatrujemy aut elektrycznych tylko jako taki substytut, jako, takie, jako taki zamiennik, jako coś uzupełniającego. Dzisiaj z takim samochodem, jeżeli ta sieć szybkich ładowarek będzie się dalej w tym tempie rozwijać, będzie można zdobywać Polskę i Europę, bo przy dobrych wiatrach, przy spalaniu tak w trasie rzędu dwadzieścia jeden do dwudziestu trzech kilowatogodzin na sto kilometrów, przy baterii, która ma ponad dziewięćdziesiąt kilowatogodzin, łatwo można policzyć, że ładnych kilkaset kilometrów możemy zrobić, a przy szybkiej ładowarce dwadzieścia minut, kawka, kolaszka i za chwilę jesteśmy zatankowani. Błyskawicznie przechodzimy do tylnej części nadwozia. No i co tutaj się dzieje? Tu się dzieje tyle, jak spojrzę, o, wezmę sobie teraz taki kaderek, ustawię, niczym fotograf słynny, modowy na przykład, choć z modą nigdy nie byłem za pan brat. Ja tutaj widzę, słuchajcie, dziewięćset jedenaście. Ja tutaj widzę taką różnicę pomiędzy tą szybą, słupkiem C, a szerokością tego nadkola, że jestem w szoku. Szoferka się zwęża, dach opada, trójkątne okienko, no przecież to jest normalnie D N A dziewięćset jedenaście. Jakie to jest piękne, jak nam się te segmenty zaczynają zazębiać, jak samochody sportowe krzyczą i wołają do nas wręcz po prostu. Ja jestem stary takim sportowcem, jestem tak osadzony na glebie i na tych wielkich kołach, że zobaczysz, że ja ci się w zakręcie nie wychylę w ogóle, bo ten samochód rzeczywiście w zakręcie wychylić się nie ma prawa. Narysowana ta sylwetka jest z jednej strony bardzo dostojnie i spokojnie, ale z drugiej strony bardzo dobitnie. Zobaczcie na te trójkąty, zobaczcie na te haki. Jest oczywiście łączenie świateł, które dzisiaj wróciło do mody. Ono było modne w drugiej połowie lat osiemdziesiątych. Dzisiaj ta LEDowa listwa wraca do mody. Tu jest tylny spoiler, który automatycznie wysuwa się po przekroczeniu stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Masywny zderzak, malutka tylna szyba. Ja znowu tutaj patrzę i ja znowu widzę, no znam się trochę na dziewięćset jedenaście, ja tu znowu widzę jakieś analogie. Dużo węższa szoferka, dużo szerszy cały tył tego samochodu. Naprawdę, można by krzyczeć do tego auta. Rzecz może nie za bardzo istotna w samochodach klasy G T, ale jeżeli podróżujemy w dwie lub cztery osoby, może warto coś do tego kufra zarzucić. Kufer jest, jest oczywiście siatka, bo tym samochodem wolno po zakrętach się nie jeździ. Czy jest to górska droga, czy jest to tor wyścigowy, zawsze tym samochodem się można powściekać. Tutaj osiągi są, o tym oczywiście będziemy gadać jeszcze bardzo długo, niewspółmierne do jakiegokolwiek innego samochodu, który miałby układ zasilania spalinowy. Tu się wszystko dzieje szybciej, tu się wszystko dzieje mniej zauważalnie, tu się wszystko dzieje po prostu od razu. Zachodzę w głowę i zastanawiam się, jak tutaj kurczaki pieczone pokochać te samochody. No bo ta miłość jest trudna, ta miłość jest wymagająca. Z jednej strony ktoś nam te elektryki narzuca i mówi, dobra, był sobie R S sześć kiedyś, były fajne, szybkie samochody, a teraz pokażemy Wam elektryka, takiego e-trona G T i on będzie jeszcze bardziej wydajny, jeszcze szybszy, jeszcze będzie lepiej przyspieszał, jeszcze większy moment obrotowy. Można się licytować na te cyferki właściwie nieustannie. No i co?
No i muszę Wam powiedzieć, że w sumie każde spotkanie z taką nowością, z kolejnym samochodem, to jest dla mnie jakieś kolejne odkrywanie kolejnej Ameryki, bo no, nie można powiedzieć o samochodach spalinowych, że one są do siebie podobne. Każdy się na swój sposób różni, każdy jest na swój sposób piękny. I teraz ja to piękno postaram się Wam odzwierciedlić. Proszę się wszyscy trzymać teraz, gdyż przełączę się w tryb Dynamic, niech będzie. Zrobię takie kontrolowane, w miarę wartkie ruszenie. O, dwa biegi na tylnej osi. No i teraz tak. Jeżeli ktoś mi będzie pragnął powiedzieć, że elektryczna motoryzacja to jest jakiś tam widzimisię kilku panów od ekologii, to ja mówię, o kurde blade, no chyba jednak nie. Chyba jednak te samochody nawet w traktowaniu takim bardzo wyczynowym będą w stanie zrobić więcej, powiedzieć więcej, zareagować szybciej niż samochody spalinowe i pokazać, że rzeczywiście ta, no nazwijmy ją, nie wiem, no ekologiczna motoryzacja potrafi być bardzo wydajna i bardzo szybka. No, mogę to powtórzyć, dobra, no jeżeli wszyscy wytrzymają, jak się nie pożygamy tutaj na pokładzie, to zrobię to jeszcze raz. Lewa noga na hamulcu, prawa noga pedał gazu. Bam! Ho! Takie wbicie drugiego biegu, ja wiem, że tu niestety jest skrzynia tylko dwubiegowa, ale takie wbicie drugiego biegu z tylnej osi, bo tam jest silnik ze skrzynią, a tu jest silnik dopędzający przód, to ja pamiętam tylko z Porsche dziewięćset osiemnaście Spyder, jak puf, on te biegi przepinał w tym trybie sportowym, jakież to było piękne, urocze i jak to rzeczywiście poniewierało człowiekiem tutaj w środku tego samochodu. No tutaj jest podobnie, mam jakąś przemysłową arterię i ja się tą przemysłową arterią cieszę jak dziecko. Dlaczego? Dlatego, że przed chwilą wpadłem w jakąś ogromną dziurę, ale mam zawieszenie trzeciej generacji, jeżeli chodzi o pneumatykę. Pneumatyka w Audi zawsze była taka miła, gładka, uładzona. Teraz ona potrafi również przewidzieć to, co za chwilę zadzieje się na drodze. Jak są garby poprzeczne, zmiękczy zawieszenie, obojętnie w jakim trybie jedziemy. Jak nie ma garbów, jak jest równy asfalt, tak jak tutaj, to mówi: dobrze panie Adamie, można teraz nas pocisnąć, można pojechać y, troszkę szybciej. To jest tak strasznie efektywne przeniesienie mocy i momentu obrotowego. sześćset trzydzieści newtów tutaj jest i koni jest tutaj ponad pięćset, a ja czuję się, jakbym miał taką niegrzeczną zabawkę w łapach. Dwie tony trzysta waży ten samochód, a mi się wydaje wciąż, że ja jadę jakimś takim filigranowym berbeciem motoryzacyjnym, że to autko mnie prowadzi za rękę i mówi jeszcze, jeszcze, jeszcze mnie ciśnij. Niesamowite jest to, że w tym samochodzie w ogóle nie czuć prędkości. Ja się rozpędzam po prostu tutaj jak taki niegrzeczny młokos, bo Cały czas czuję, że mogę. No i to jest troszkę takie może potrafi człowieka zwieść, ale jednocześnie no, trzeba mieć sporo oleju w głowie, żeby takim samochodem jeździć. No, skoro auto kosztuje prawie pół bani, dokładnie czterysta czterdzieści tysięcy w tej wersji, to trzeba mieć dobrze poukładane we łbie i trzeba dobrze mieć poukładane w kieszeni, żeby sobie na takiego, e, G T e-trona pozwolić, no bo przecież to nie są samochody dla wszystkich.
Prawa noga na gazie, lewa na hamulcu i czym szybciej zdejmiesz tą nogę, tym wychodzi nam, że będzie lepsze.
Czyli nie przymulać na launch control, tak? W sensie nie, przy, czy, chodzi o samo zdjęcie, tak?
Proszę?
Puszczenie.
Samo zdjęcie. I tu mamy dwie, dwie koncepcje. Albo ściągamy bardzo szybko do siebie, albo niektórzy robią w ten sposób, że jak to jest pedał hamulca, to zdejmuje bum, w bok.
Mhm. No. A, w ogóle, w ogóle.
Tacy mają, takie mamy koncepcje czasami.
No nie, to ja do siebie. Uwaga.
Wieź mnie.
trzy, dwa, jeden, zero.
Go. trzy jeden.
trzy, jeden.
Jedną dychę ci klepnąłem. <laughs>
<laughs> Zawsze musisz wygrać po prostu.
Hamuj, Adaś, hamuj.
Hamuję, hamuję, hamuję oczywiście.
O, hamuj, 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 hamuj.
Nic się nie bój, śpiewaj z nami stary przebój.
Eee, całe życie z wariatami. To jest bardzo trudny zakręt, on jest podwójnie zacieśniający się.
On tu idzie, tak?
Nie, drugą.
Ale, ale rondo, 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 tak?
Rondo, tylko wiesz co? To...
Dobrze. Ja sobie tutaj patrzę na sam samochód, wiesz.
On jest...
A tu, o, widzisz, już bym pojechał dalej po rondzie.
On...
No człowieku, no przecież ja nie jestem kierowcą rajdowym, ja jestem kierowcą wyścigowym.
Jestem chyba...
Gdzie?
Nie, to ja jestem słabym nawigatorem.
Dlaczego? A dlaczego ty mi nie mówisz dokąd?
Ja jestem bardzo słabym nawigatorem. Ugh.
Co?
Nie, no nic. Od lewej, vertical.
Od lewej. Och ty.
Jedziesz mniej więcej jakieś siedem na godzinę szybciej, yy, albo...
Było! Znaczy nie było. Nie wiem co teraz.
No teraz możemy zrobić pętlę yy, śliską. Chciałem Ci powiedzieć, że po prostu jedziesz bardzo, masz trochę faktycznie na, podsteru, natomiast jedziesz po, ko kosmicznymi prędkościami. Tak, jak popatrzysz, jak na przykład e-tron jedzie, który ma nisko środek ciężkości, po prostu w ogóle się prawie nie kołysze.
Chodzi po prostu nas.
A R S sześć przy tym to <laughs> wygląda jak łódka, tak się kołysze na boki.
Mhm.
A ja R S sześć też kocham, to też fantastyczny wóz.
Ja też uwielbiam, na każde warunki. Gdyby mi ktoś powiedział, zabieram ci całą flotę twoich samochodów, zostaw sobie jeden, to bym zostawił R S sześć. Znaczy nie mam, ale bym sobie wziął.
E, propon- tak, bo, e, zgadzam się z Tobą. Proponuję, żebyś sobie stanął na białym, żebyś zobaczył, jak fajnie, jak fajnie działa kontrola trakcji.
Co teraz? Stanąć na białym, tak. Mhm. I co, też klepnąć, tak?
Czy, czy z launchem, czy bez launchu, po prostu sobie wystartuj i zobacz, jak fajnie będzie kontrola trakcji go trzymała.
Mhm.
To jest super śliska płyta, wręcz jak na lodzie.
Okej.
Zobacz, jak sobie ładnie tam pięknie miga.
Tak. I ona zwykle zamula, a tu nie zamula, tu jest, tu jest dalej pełen, no, pełen ogień, pełen ogień, tak.
Tak, tak, tak. Nie zamula tu. Ona otwiera po milimetrze tam przez most. Mówiłem Ci, jak jeździliśmy w deszczu tym samochodem?
A, no.
Uważaj, bo to jest ciasno. Prawe koła mają iść po białym, yy, lewe po czarnym.
Mhm.
Mówiłem Ci, jak w deszczu jeździliśmy?
Ha.
Dobre to.
Wyobraź sobie, że w deszczu, tu możesz w prawo albo w lewo, jak ci się pasuje, jak ci pasuje.
No. A, pojadę tak jak ty jechałeś, Tomek, bo ja wszystko to tak jak ty robię. Staram się przynajmniej. O.
Wyobraź sobie, jak jeździliśmy w deszczu, to e, w ogóle nagle przyszła nawałnica, ulewa, wycieraczki nie nadążały.
No, mów mi.
I wyobraź sobie aquaplaning, duży, gruba warstwa wody. I wyobraź sobie, że jedziemy, i znaczy startujemy i myślę sobie, kurde, no przecież to przyspieszenie z trzech sekund to pewnie wzrośnie do pięciu sekund minimum.
No.
No bo, no bo, no bo faktycznie elektronika zamknie moc i tak dalej, i tak nie sprowokujesz go.
A, chcę go sprowokować. No ty mów, tak.
E, natomiast słuchaj, wyobraź sobie w deszczu, w aquaplaningu trzy i dwie dziesiąte sekundy. Czyli w deszczu pogorszyliśmy się tylko o dwie dziesiąte sekundy. O czym to świadczy?
Ale to są w ogóle wartości, stare, które są kosmiczne.
To jest kosmiczne, tak, ale tak, tak, tak.
Kiedyś się mówiło o sześciu, o ośmiu, potem o pięciu sekundach w super samochodach.
A w wodzie jeszcze. Więc słuchaj, wyobraź sobie, o czym to świadczy, że na wodzie jedziemy trzy dwa, czyli jeszcze mniej niż podaje katalog. Świadczy to o tym, że jest fantastyczna trakcja i fantastyczna elektronika, która otwiera tyle, ile można akurat, ile można gripu uzyskać.
Mhm.
Miałeś w drugą stronę, bo tam jest szarpak.
Dokąd teraz?
<laughs> Bez pilota jesteś zgubiony, a ja jestem kiepskim pilotem, więc.
Tragedia. Tragedia, po prostu tragedia.
Ale ja ci tłumaczę o przyspieszeniu, a, a,
Dobrze, dobrze, a ja zjeżdżam, bo już chcę dalej jechać.
idę, ale nie w tą stronę, no.
Gdzie? A w którą stronę?
No zjechałeś nie w tą, tam, w drugą.
A, teraz, ale teraz już dobrze, tak?
Adaś, uwielbiam cię po prostu. <laughs>
<laughs> Ja kompletnie nie wiem, stary. No. Kiedyś obiecałem...
Ale ja ciebie uwielbiam, to bez, to bez szydery cię uwielbiam.
<laughs> Kiedyś mojej żonie powiedziałem, że nie będę...
I kurtynki poproszę, kurtynki, tak.
Tam, tam, tak, tak, tak. No to jeszcze jedną rundę zrobimy, bo <laughs> przepałowałem.
Pierwszy program na przykład. Kurtyny są włączone.
O, a lewą nogą na hamulcu, zobacz, delikatnie czuję, jak mi ten tył zaczyna odpływać, przód zaczyna płużyć, ale skurczybyk nie reaguje na moje bodźce wtedy, tylko reaguje na swoje bodźce.
Tak, to. Dobra, i teraz masz, nie masz szarpaka włączonego, tylko kurtyny wodne. Tu ta płyta jest wyposażona w aż dziewięć kurtyn wodnych.
Mhm.
Myślę, że to jest ewenement na skalę światową.
No jest.
Myślę, że powinieneś wjechać z prędkością czterdziestu paru kilometrów na godzinę i zobaczymy, co się stanie.
Pierwsza będzie z lewej czy z prawej?
Nie powiem ci.
A, mm, zajebiście.
A ja wiem, ale ci nie powiem. Szarpak wyłączony, teraz cię nie będzie szarpało.
Tak.
O, na czterdzieści parę zobaczmy.
No.
To jest super śliska płyta. No zobaczymy, co się stanie. Cyk. Dobrze, dobrze.
Nie pogłębiać, nie pogłębiać.
Dobrze. Dobrze.
<laughs> Łachudra, stary lis, to nie, no tak.
Stary lis, dobrze. <laughs> I tu pierwsza w lewo i najeżdżamy tam.
Ale zobaczcie, my jesteśmy, testujemy samochód, ale cały czas, kurna, patrzymy, tak, jakie ruchy, jaka dziesiątka.
Jak debile, nie? Chcesz jeszcze raz kurtyny, czy chcesz, czy chcesz szarpak już?
Szarpak poproszę.
Poprosimy szarpak i kurtyna zamknięta. To nie spiesz się, bo on procedurę mieszania oleju robi.
Dobrze, dobrze, dobrze. Niech proceduje, no.
Powiem ci, wariacie, że dobrze dzisiaj się było z tobą, czy jest z tobą spotkać, bo nic się, wariacie, nie zmieniłeś. Możesz sobie zrobić jeszcze kółko, zanim szarpak się yy, wymiesza.
No mam tu. Tak, no cudownie. To teraz może w lewo pojedziemy, co?
No pojedź sobie w lewo.
Będziemy żygać w lewo teraz. <laughs> Włączę sobie wycieraczki, a co, za własne pieniądze, nie będę się męczył.
Lubię takich wariatów.
No tu jest tak przewidywalny, tu jest taki ten punkt jeden, w którym on mówi o, o tu.
Tak. A chcesz sobie spróbować bez kontroli trakcji?
On mówi po prostu nie, no dawaj.
Chcesz? To zatrzymaj się.
Zobacz, ale zobacz, jak ja zahamowałem. To w ogóle kiedyś pulsowanie, A B S-y, różne cudawianki, a nic na pedale hamulca nie jest wyczuwalne.
Niesamowite to jest.
On po prostu hamuje.
I teraz masz problem, bo masz, koleżko, sześćset pięćdziesiąt koni, osiemset newtów i nie masz kontroli trakcji, jesteś na śliskiej płycie.
No. No tak, no jestem w dupie.
Naciśnij sam.
No to. No tak.
Dziękujemy.
Dziękujemy, pan jest poza...
Następny egzamin na prawo jazdy za dwa tygodnie.
Pan jest... <laughs> Pan jest po...
<laughs>
<laughs> Już jest... Tylko że ja wolę w lewo niż w prawo. Jak... <laughs> Czekaj, teraz go przy, przyduszę go po wyścigowemu, żeby go nie naddawać, tylko żeby go, o, tą lewą nogą...
A, no to dawaj, no to naciśnij. No, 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 no. No, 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 no.
Zobacz, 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 ale tu tempo mam, no.
No a naciśnij, odkręć mu więcej kranu.
No, no, no. A, no, no.
<laughs> Odkręć więcej kranu.
<laughs> Zaraz.
<laughs> Game over.
<laughs> Łajza.
<laughs> Nie no, słuchaj, to jest całkiem normalne. Masz urządzenie, które ma osiemset newtów od razu.
Tak. Tak. Ułamek sekundy.
sześćset koni od razu. No fucking way.
Jakbyś nie miał szybkich rączek, to... Dlatego ja się zastanawiam, widzisz, w naszym ukochanym motorsporcie, jak to się pojawi, ten elektryczny rallycross, jak się pojawią elektryczne wyścigi za chwilę.
Myślę, że szybkie ręce ci nie pomogą. <laughs> Zaczekajmy na zielone światło.
Tak, teraz mi może już włącz tę kontrolę trakcji, poproszę, albo sam sobie włączę. O, dziękuję.
Tak, jak się pojawią elektryki, to będzie grubo.
No.
Ja to lubię takie challenge. Dobra, mamy zielone światło. Teraz Adaś, zadanie polega na tym, żebyś jechał też czterdzieści pięć na godzinę, ustabilizowane i dostaniesz strzała i masz wyprowadzić, nie powiem ci, <laughs> masz wyprowadzić, męcz się.
Mhm. W którą stronę? <laughs> Jaki łach. Dobrze.
Eee, nie, tak naprawdę teraz jest na funkcji losowej, więc nawet ja nie wiem, w którą stronę to strzeli.
Mhm, da, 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 da.
Eee, dostaniesz strzała, będziesz miał poślizg nadsterowny. Twoje zadanie polega na tym, żeby opanować nadster i zahamować, zatrzymać się przed zamkniętą kurtyną wodną, która imituje ścianę, w którą nie chciałbyś uderzyć.
I zatrzymać się. Ty hamujesz lewą nogą?
Nie, nie.
Pomagasz się? Co, tylko prawą jeździsz, tak?
Tylko prawą, no.
Potem?
Znaczy w sporcie jeżdżę lewą, ale na cywilnych autach tylko prawą, bo to nic nie daje.
A ja mam cały czas... No. Co ty?
Masz A B S, inne rzeczy i lewa noga nie pomaga. Wierz mi.
No ale jeszcze nie zdążysz zdjąć, a już naciskasz wtedy, wiesz.
Eee, przestań się mazać.
Nie marzę się. Trochę się mazgaje tylko.
Trochę szybciej, dobra, czterdzieści, no dobrze, ładnie. No, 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 ale, ale koleżko, była późna reakcja, trzeba było...
No, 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 nie tym razem. Panie kolego, nie tym razem. Późno było, tak?
Uff.
To dawaj jeszcze raz.
Dawaj, no to obróć się i do, na... No jak chcesz tędy wrócić, to proszę, też można.
Tak, dziękuję.
Musisz bardzo szybką reakcję zrobić.
Dobrze. Szybkie rączki.
Szybkie ręce.
Będą.
Tu tak spróbuj nawrócić, żebyśmy się zmieścili.
Spróbuję. A to jest samochód elektryczny i zobacz, jaki on ma promień skrętu.
No,
Widziałeś?
ty, dużo wody.
No. Zobacz. Masz pojęcie?
Prąd nas nie kopnie, nie bój się. <laughs> Ready.
No. Troszkę za szybko wjechałem. Też miałem czterdzieści dziewięć.
Musisz szybszą reakcję na kierownicę i hamulec. Szybka reakcja, szybka kontra i...
A nie w tę stronę <laughs> pociągnąłem.
Dobrze, dobrze. Już teraz zobacz.
Już, tak.
Zobacz, zatrzymaliśmy się dobre dwadzieścia parę metrów przed przeszkodą. Gdyby... No właśnie. I teraz obalamy kolejny mit, że samochód dużo cięższy, czyli taki, który waży dwie tony trzysta kilo i trzech grubasów, bo musicie wiedzieć, że jeszcze operator z tyłu za nami siedzi, który...
No. trzysta. Tak.
Ile ważysz? osiem pięć. osiem pięć plus kamera piętnaście stówek.
No. Wszyscy wątli.
No właśnie. E, więc, e, więc widzicie, no, cięższy, ale daje radę.
Tak. Ale pięknie, pięknie, naprawdę.
Fajny wóz, nie? Fajny wóz. Chcesz jeszcze raz spróbować?
No i trzeba w te... Jeszcze raz poproszę, tak. Jeszcze raz mnie poproszę szarpnąć, tak?
To po Bożemu objedźmy, dobra? Tam w lewo, lewo nawracamy, tak.
Dobrze, tutaj, tam, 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 tą drugą.
Pierwsza dziura w lewo.
Dobrze. Tak, to ja rozumiem, jak mi tak mówisz. No,
Jakby ci teraz Maciek Wisławski powiedział, ręczny mocno ciągnij.
no a jak? Jechałem z Maćkiem Barbórkę ostatnio.
No ale wiesz, jak ci tu ręczny zaciągnę, to niestety zobacz, co się dzieje.
A grupową imprezą. O! To nie jest ręczny, tylko to jest pasowy.
Masz.
<laughs> No, straszne.
Jak próbujemy ten... Dobra, jedziemy dalej. Jak próbujemy ten samochód, testujemy tu od czterech dni już, to wyobraź sobie, że niestety musiałem kilkadziesiąt razy reagować w taki sposób, ponieważ nie czuć prędkości, a ludzie chcą faktycznie wykorzystać sto procent potencjału elektryka i czasami przeginali pałę.
Mhm.
No.
Proszę.
Nie powiem Ci, w którą stronę strzeli, gdyż nie wiem, gdyż jest ustawione losowo.
Dobrze.
Trochę szybciej, Adaś?
Jestem gotów. czterdzieści pięć.
Tak. Mhm. No, teraz to była reakcja, koleżko.
No.
Trochę odrdzewiałeś.
<laughs> Dzięki tobie.
Nie, naprawdę, no teraz to było cyk, tak jak ma być.
<laughs> No, pyk.
Już ty dobry driver jesteś, no.
Tak, tak, tak. Konterka jak ta lala.
Ale zobacz, znowu zatrzymałeś się, jest powtarzalne.
Z jakim tak.
Zatrzymałeś się dwadzieścia parę metrów przed przeszkodą. Da się?
A troszkę wtedy opóźniłem kontrę, a teraz opóźniłem hamowanie, bo tak się skoncentrowałem na kontrze, wiesz, podzielność uwagi.
Kontra była bardzo dobra. No.
Dziękuję bardzo, Tomuś. Słodziak jesteś jednak. No, zobacz, nie wyglądasz.
Nie wyglądam, no trudno, no jak to wyglądać?
No, nie.
No.
Dobrze, kończymy tę zabawę, tak?
Kochany, było super miło.
Bardzo pięknie Ci dziękuję. Dawaj pionę heavy metalową.
Oh yeah.
No i teraz celem podsumowania, jakby tak się zastanowić. Takie auto jak to, które testuję tutaj, czterysta czterdzieści tysięcy. Taki R S, jaki testowałem na torze z Tomkiem Kucharem, pięćset dziewięćdziesiąt pięć, można powiedzieć śmiało sześćset tysięcy złotych. Za samochód elektryczny, który ma tak naprawdę uzupełniać gamę samochodów, bo coś spalinowego też by trzeba było mieć, coś szybkiego sportowego też by trzeba było mieć, to jest oczywiście bardzo drogo. Ale z drugiej strony te wartości, ten komfort, ta cisza, ten dźwięk sztucznie wytwarzany elektronicznie, ten samochód potrafi dać tyle, że myślę, że nawet taki najbardziej wybredny kupujący stwierdzi prędzej czy później, kurczaki pieczone, a może to jest właśnie to, może ja powinienem w coś takiego zainwestować, jeździć parę lat, mieć praktycznie zerowe koszty eksploatacji i o nic się nie martwić. Pomyślcie sobie o tym w długie, dajmy na to zimowe wieczory, chociaż jest lato. Załóżcie papucie, przykryjcie nogi pledem i myślcie.